Rozwój osobisty. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Królowa kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Piątka mieczy. Na spodzie talii. I to może być tłem czytania. Pustelnik. Sedno, Królowa kielichów. To jest znalezienie dobrego wyjścia z trudnej sytuacji. To jest pomoc i wsparcie w życiowych kłopotach. To jest rozwaga w działaniach. Człowiek dostaje natchnienia. To jest również przywiązanie się do domu. Człowiek może poczuć prawdziwą przyjaźń, a później miłość. Królowa kielichów to jest również matka, matka Polka, matrona. Albo może przedstawiać dostojnego ojca, ojca rodziny. Królowa kielichów przedstawia życie rodzinne. Ludzi, którzy realizują się w życiu. Twoje własne relacje czy potrzeby są mniej ważne. Poczuj się częścią całości. I wtedy twoje sprawy potoczą się pomyślnie. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka kielichów. To jest niezgoda, sprzeczka, konflikt, nieporozumienie, brak ugody, błędna decyzja, brak zainteresowania ze strony kogoś, kto jest obiektem naszych uczuć. To jest również niepodpisanie lub niezawarcie jakiejś umowy. Wynik, odpowiedź, rada, piątka mieczy. Piątka mieczy pokazuje człowieka, który zawsze musi mieć rację, który zawsze musi odnieść sukces. To jest również zachowanie niezgodne z etyką. Ale tutaj nie ma wygranych, ale również nie ma przegranych. Ja zawsze mówię, że kiedy chcesz zmiany, to zacznij od siebie. Bo tutaj są potrzebne zmiany. Człowiek tak bardzo jest przekonany o swojej racji, że nie dopuszcza innych rozwiązań. Jego racje są słuszne, właściwe i jedyne. A tu nagle przychodzi ktoś z zewnątrz Kto widzi sprawę bez emocji, na chłodno i nie zajmuje stanowiska, skoro widzę pustelnika, i mówi czas na zmianę. A człowiek mówi, jakie zmiany? Pustelnik to może być psycholog albo jakaś niegłupia osoba, która dobrze widzi sytuację. Pustelnik oświetla nam drogę tą latarką, którą trzyma w ręku. Pustelnik może powiedzieć, że przyszedł czas na wyrwanie chwastów. Człowiek może trzymać się kurczowo tych chwastów i może powiedzieć, że to są moje chwasty, ale ewentualnie mogę wyrwać parę chwastów. Pustelnik mówi, aby wyrwać te chwasty, które człowiek pielęgnuje i trzyma się ich kurczowo. Zrób to sam, człowieku, bo jak ja przyjdę, to poleję je Roundupem. Roundup to jest płyn chwastobójczy. Jeżeli człowiekowi uda się zachować parę chwastów przed Roundupem i schowa je pod dywan, to pustelnik odpali sprzęt i przejedzie walcem po tym dywanie. Tutaj powinien być wdrożony pakiet naprawczy. Człowiek może pomyśleć, że walec i Roundup już zrobił swoje. Nic mylnego, błąd. Przed człowiekiem, przed tobą jest jeszcze demolka twojego umysłu. Człowiek może pomyśleć, że ten pustelnik to jest bezczelny, arogancki, zimny, złośliwy, kłamliwy, niegrzeczny. Jak on tak może? To po czasie człowiek zrozumie, że ten pustelnik miał rację. Człowiek może wdrożyć pakiet naprawczy bieżących kłopotów, złych zachowań czy złych decyzji. I dobrze. Tutaj polał się Roundup na aktualne i bieżące sytuacje. A tak naprawdę Królowa Kielichów pokazuje matkę, która trzyma pod skrzydłami swoje dzieci czy dziecko. Tutaj może być trzęsienie ziemi w rozwoju osobistym. Tutaj mogła być zachwiana komunikacja między tobą a matką. Mowa może być również o alkoholu czy o emocjach.
Tych niezdrowych emocjach między matką a dzieckiem. Dwójka kielichów pokazuje związek, związek partnerski, związek małżeński. I tutaj jest potrzeba coś zmienić, bo przyjdzie walec albo poleje się Roundup. Każdy jest dorosły i odpowiada za siebie. Piątka mieczy pokazuje, że tutaj nie ma wygranych, ale również nie ma przegranych. Jesteś niewinna czy niewinny tylko w pięćdziesięciu procentach. I wygrasz tylko w pięćdziesięciu procentach. Nie szukaj winnych, bo to skończy się porażką i wstydem, skoro widzę piątkę mieczy. Bo kiedy postawisz się lub uprzesz się, że to ty masz rację, to poczujesz niesmak z odniesionego zwycięstwa. Spalisz za sobą most. Po czasie będziesz chciała czy chciał przejść przez tą rzekę, ale tam nie będzie tego mostu. Tutaj jest potrzebna duża zmiana między parą, między ludźmi czy w rodzinie. Bo jak czegoś nie wdrożysz, nie zmienisz, to po tobie zostanie tylko spalenisko, dym, niesmak i przede wszystkim niesława. A pewnie tego nie chcesz. Nikt nie chce. Tyle mam w temacie. Dziękuję. Dziękuję za Waszą obecność, za Wasze komentarze, za Wasze pytanie. Pytania, na które odpowiem. Tylko potrzebuję więcej czasu. Dziękuję za podesłanie mi tematu pod tytułem Rozwój osobisty. To jest mój konik. Lubię takie tematy. Robię to w moim stylu. Cieszę się, że pobieracie lekcje i wyciągacie wnioski. Również to robię z empatią i racjonalnością. Za miesiąc zrobię jeszcze raz to czytanie pod tytułem Rozwój osobisty. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Dbaj o siebie. Klara Tarot.